Zadanie 12. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y narysowano wykres funkcji, taki jak tutaj na rysunku, składający się z trzech części. I pierwsze polecenie dziedziną funkcji. Dziedzina, czyli jak daleko w lewo i jak daleko w prawo sięga nasz wykres. W lewo najdalej sięgamy tutaj do minus 6, czyli na pewno dziedzina zaczyna się od minus 6 domkniętej. No i teraz już wiadomo, że nie trzeba sprawdzać reszty, bo w reszcie nie ma od minus 3, ale możemy przeanalizować. W minus trójce niby jest pusto, ale na dole jest zapełnione, czyli nie mamy przerwy w dziedzinie i jedynka pokrywa się z tą tutaj na wysokości piątki. Kończymy na piątce, więc prawidłowa odpowiedź to na pewno jest A. I dalsza część tego zadania. Największa wartość funkcji f w przedziale od minus 4 do 1. W przedziale od minus 4 do 1 to jest ten przedział odtąd dotąd i szukamy największej wartości. Największą wartością na pewno nie będzie piątka, bo tutaj było kółeczko puste, czyli tam nic nie ma. Więc szukamy innej najwyższej wartości i to są wszystkie te liczby, które tutaj mają wartość 2 od minus czwórki do minus trójki. Czyli największą wartością w tym przedziale jest dwójka i w takim razie wybieramy odpowiedź prawidłową jako odpowiedź C. C jest prawidłowa, czyli dwójeczka. I idziemy sobie dalej. Trzecia część tego zadania. Funkcja f jest malejąca w zbiorze. Sprawdźmy, gdzie jest funkcja malejąca. Na początku stała, potem mamy rosnącą, kawałek stałej i malejąca. I ta malejąca to będzie odtąd, czyli od dwójki domkniętej do piątki domkniętej. To jest wykres funkcji malejącej. W takim razie mamy od 2 do 5 domkniętej. Sprawdźmy, która odpowiedź w takim razie jest prawidłowa. Od 2 do 5 domkniętej mamy odpowiedź D i to jest prawidłowe rozwiązanie tego zadania.